Cześć dziewczyny, dzisiaj krótki filmik o tym, jakich ciężarków możemy użyć w domu, by popracować nad naszymi mięśniami, bo samo machanie rękami tylko starczy może na tydzień, a potem już trzeba dodać troszkę obciążenia, żeby te mięśnie zaczęły pracować. Więc dzisiaj chciałam Wam pokazać, co ja użyłam, żeby właśnie wzmocnić te ramiona. I ja zaczęłam od puszek. Muszą być identyczne, nie grubsze, nie wyższe, no identyczne. Jednak ta waga, no te puszki są leciutkie. Te leciutkie, więc yy, do długo Wam też nie wystarczą. No i popatrzcie, no taka, tak musicie je trzymać, no nie daj Bóg przy zmęczeniu, no wyleci Wam z ręki, więc to jest taki minus tej puszek. Potem przeszłam na butelki z wodą. No oczywiście muszą być identyczne, identyczne, yy, woda, czy co Wy tam macie w środku. No taki sam poziom, żeby te ręce pracowały równomiernie, taka sama siła na obie ręce, yy, żeby była. Te akurat butelki są takie, że wygodniej je tu trzymać. Ja ich nie miałam wcześniej. Ja miałam całe takie jednej grubości i ja nie mogłam długo na nich ćwiczyć, bo no tak trzymałam teren, tak trzymałam mocno tą butelkę, że potem już palce bolały od takiego rozstawienia tych palców, żeby objąć tą butelkę. Więc yy, tutaj przyszedł mi z pomocą Lidl. Lidl wydał yy, fajny zestaw ciężarków. Zakładamy je tak na dłoń. I, i tak są obciążone. To jest pół kilo na jeden nadgarstek i pół kilo na drugi nadgarstek, razem kilogram, więc jest czym pracować. Świetne, machacie, ćwiczycie, super. Minus tych ciężarków, jaki ja znalazłam, yy, moim zdaniem, jest taki, że jeżeli ćwiczycie tylko na ramiona, super, super się z nimi ćwiczy, ale jeżeli jest to trening różnorodny, cardio i różne, i na brzuch, i na nogi, i ona tam mówi, że yy, odłóż ciężarki, to zanim to ściągniesz, zanim pościągasz, ona już ćwiczy. A jak znowu mówi, zakładamy ciężarki, to jednak to schodzi w ćwiczeniu długo, żeby je założyć. Ale możemy użyć innych, to było w zestawie takich kilogramowych, takich kilogramowych, no i one są świetne, one są świetne, trzymasz fajnie, rzepę tutaj zapinasz i, i, i wygodnie się z nich ćwiczy. Co Lidl nam jeszcze oferuje? Lidl nam zaoferował jeszcze takie na kostkę. Na kostkę, nie wiem, czy wy zobaczycie tutaj, jakbym zapięła na kostkę, to one się sprawdziły super w moim przypadku. Czy na brzuch, na, no super, tak? Możesz machać nogami, nie odkleja się, rzep trzyma się świetnie, więc ja te sobie bardzo chwalę. Znajoma mi, znajoma mi pożyczyła taki zestaw ciężarków. Zestaw ciężarków i te bym wam naprawdę polecała, ale sama wiem, że kupić to nie jest taka prosta sprawa. I one są tutaj, patrz jaki fajny kolor, <laughs> różowe. Pół kilo.
Półkilowe, więc naprawdę zobaczycie szybko zmianę, jak z nich przejdziecie na wyższy poziom i tu jest już y, kilogram. Kilogramowe i już je poczujecie, pracują i ramion, i barki, i ramiona, no naprawdę mięśnie pleców się wzmacniają. Świetna sprawa. Ja obecnie trenuję już na tych właśnie półtora kilo, półtora kilogramowych i jest ciężko, jest ciężko, ale naprawdę dziewczyny, nie zamieniłabym ich na żadne inne, bo no jednak z tych puszek, butelek ja szybko przeszłam na te ciężarki, które no dają efekt, dają efekt i, i dla mnie są bardzo wygodnie, bo no popatrzcie, jak złapiecie tak, no jesteś pewna, że trzymasz, te palce są razem, więc pracuję naprawdę, tylko skupiasz się na tym, żeby mięsień pracował, a nie tak jak przy butelce, no tak rozstęp, żeby złapać tą butelkę, wiecie, to to jest różnica. Także to wszystko. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało. spodobało. Jak macie inne sposoby, aby y, ćwiczyć z ciężarkami w domu, chętnie po- posłucham, podzielcie się radą. Pozdrawiam i aktywnie.